Kwyc. Dwa złote. Pokaż zakola gruba świnio.
Ja nawet zakoli nie mam i nie jestem żadną grubą świnią, bo mam niedowagę.
Halo?
Halo, witam panią.
Tak?
E, dzwonię w sprawie piesków Chihuahua, to jest aktualność?
Tak.
Jestem, jestem zainteresowany tym pieskiem.
Ale który, bo y, mam siedem wystawionych piesków, to mniej więcej...
Aha, bo, bo tu na zdjęciach wszystkie tak samo wyglądają. Ale wie pani, no je- mi brakuje jeszcze dziesięć piesków, ja bym kupił te siedem wszystkie od pani w sumie.
No, dzwoni pan, żeby sobie jaja robić.
Znaczy właśnie nie jaja, czemu? Czemu jaja? Potrzebuję po prostu y, zgromadzić jeszcze y, dwadzieścia piesków, jeszcze muszę dziesięć dokupić, pani ma siedem, to jeszcze trzy będę musiał dokupić.
<laughs> Grzesiek poznaje cię, głupku jeden.
A, Grzesiek! <laughs> Ale kurde, mnie wypoznałaś. Skąd ty mnie poznałaś w ogóle, że to ja jestem?
No bo przecież słyszę.
Kurde mać, myślałem, że cię nabiorę, no. Bo tu, te, bo tu teraz, bo tu, bo tu teraz, bo tu teraz siedzimy, grilla robimy i oni mówią, weź zadzwoń do Anety, ją wkręć.
No, trzeba było jeszcze... No, jeszcze trzeba było dodać, że restaurację chińską otworzyłeś i potrzebujesz <laughs> zapotrzebowanie.
No, albo chciałem ci jeszcze zrobić, że pizza jest do odbioru i żebyś zapłaciła za nią, ale wybrałem właśnie, że z tymi psami zrobię ci kawał.
Hmm, weź, ja już tu się napaliłam, że ktoś zadzwonił w końcu, a tu mi tu...
Jak się napaliłaś, to chodź, to ci cipkę wyliżę. Anetka.
Co?
Cipkę ci wyliżę. Chcesz?
Nie.
Czemu?
Z kim ja w końcu rozmawiam?
<laughs> No Grzesiek. Grzegosław. Grzegorz. Z tej strony. Ona mówi, Grze Grzesiu, poznaję cię, że to ty. A to wy...
Dawpuk wpłacił pięć złotych.
A, a to wy mi kazaliście.
Czuję się tak lekko, z jedną skarpetką, bez butów przez miasto iść.
Halo, witam.
Halo?
E, wit.
No.
Pan Marek?
Tak?
E, dzwonię w sprawie Chihuahy, to jest aktualne?
Aktualny, tylko tam jakoś pomyłka wyszła, piesek kosztuje tysiąc trzysta złotych.
Aha, czyli on nie jest za darmo?
Rodzice sobie... Nie, nie, nie za darmo.
Bo tu jest napisane, że za darmo.
No mówię panu, że tam coś nie tak jest z tym.
I to jest za tysiąc trzysta złotych, tak?
Tak.
Ile, ile pan ma ich?
No były dwa, jeszcze został jeden ten brązowy piesek.
Aha, dobra, pan czeka, to ja sobie przesunę.
Jest dwa razy, dwa razy odrobaczony jest.
t- Aha, te, ten brązowy taki wie, ten brązowy taki większy, tak?
Będzie miał no nie większy, no nie wiem jakie pan zdjęcie ma. Tam z tyłu to jest mama i tata pokazany.
Aha.
Są malutkie pieski, mają sześć tygodni.
A on jest, ag- a pan powie, on jest agresywny, bo wygląda na takiego, no kurde, że się potrafi zdenerwować.
Tak?
Tak.
No nie, no nie wiem, miał pan kiedy psa, żeby sześciotygodniowy pies zaatakował?
No znaczy nie, ale mi chodzi, czy on kiedyś będzie agresywny, o.
No nie wiem, jak zależy jak go pan wychował.
Bo ogólnie ja powiem panu tak, że ja płacę dwadzieścia tysięcy, bo potrzebujemy tego psa do programu telewizyjnego. E, Będą urządzane walki psów na śmierć i życie i będzie to transmit...
Weź się kurwa walnij, o chłopie. Może ty byś na walkę wyszedł, co? Jak jesteś jaki walczony.
Ale jak pan się odzywa, tak, to będzie wszystko pod nadzorem ratowników i tak dalej, tak? Robione.
Dobra, no to ty, ty wyjdź, wyjdź z tym psem.
E, Będzie to transmitowane w telewizji, pan będzie mógł nawet oglądać swojego psa, jak on sobie radzi w tych walkach.
Jesteś taki kurwa mądry. No?
To będą po prostu dla...
Ja pierdolę, ale coś jest kurwa głupi.
To będą, proszę pana, takie emocje dla pana, że pan sobie tego nie wyobraża, że to będzie, że to będzie pa...
Tak? No jakby ciebie tak walnął ktoś w łeb, to może by były emocje.
Aha, czyli pan mi grozi teraz, tak? Bo rozmowa jest nagrywana. Dobra, rozłączył się. <laughs> Ale zrajdżował się dobrze,